Witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na targ staroci na Kole w Warszawie. Tam również są znaczki. Jak widzicie na początku można to kupić bardzo dużo różnych staroci, ale za chwilę pokażę Wam znaczki, jakie można było akurat dzisiaj kupić. Co ma pan tutaj z Sowietów? Bloki sowieckie ma pan jakieś? Czy tylko wszystko jest w jednym klaserze?
No to chyba są tu w tym klaserze.
W tym klaserze. A na ile pan wycenia cały ten klaser?
100 zł. Tanio. Tam
Co pan tu jeszcze ma? Zobaczmy.
Stare.
No widzę właśnie, że stare. Widzę właśnie, że stare. Mhm. Błędy. Mhm.
No ale nie ma.
Mhm. Stara Polska. Aha, okej. Z Piłsudskim.
Nie ma dalej.
Mhm, to Czesi. A, okej, Czechosłowacja. To tych mam dużo. Samoloty, okręty, samochody, NRF. Deutsches Reich.
No drogie jest.
Mam te. Mam te znaczki.
Tak. Tutaj chyba trochę więcej tego jest.
Bardziej bloki mnie interesują niż znaczki. Dlatego tak patrzę, co pan ma. A, latarnie fajne. A, tutaj dużo bajek. Włochy.
Kosztuje teraz 3,5 tysiąca. Ten album.
Cały album, no to ładnie cena, no.
No, na widzisz, no. Nie ma.
A ten milionowy też drogi bardzo.
300 jest.
Nie, jaki największy? 2 miliony chyba był.
2 miliony.
To 2 miliony ile by kosztowało?
I taniej jak te dwie Taniej.
Tak? A miałeś nieraz masz te 2 miliony czy miliona? No nie.
Nie, nie.
Ja gdzieś widziałem, tydzień temu czy gdzieś.
O, no.
Ale to teraz myślisz gdzieś tam było. O.
O ty, ale klasa.
To ile pan to sprzedaje?
Złotówkę sztukę.
Aha. Odpinam tego maja, dobra?
Dobra. Chce pan coś? Nie, ja już tam mam tutaj.
Do tego też piątkę chcesz, bo to one złoto.
Nie, mnie nie interesuje, bo na innych katalogach ja pracuję. Proszę, interesuje cały klaserek jest niedrogo.
No, zaraz, właśnie chcę otworzyć, tylko boję się, że pan to wyfrunie, bo jest wiatr. Żeby nie wyfrunęło, tak otwieram, tylko uchylam.
Mhm. Półgębkiem. Panie Macieju, arkusik.
Uchylam.
Ten.
No to przecież był, to pan nie chciał. To było ile temu? 2 miesiące, 3 miesiące temu.
Bo pieniędzy nie miałem.
No ale pan mówi, że pan weźmie i pan całkiem się wziął i tego, i wycofał.
Ale dobrze, to pan sprzedał, tak?
Tak, sprzedałem.
Rozumiem. No dobrze, no czy ja nie mam do pana pretensji.
Nie, ja sprzedałem, ja go miałem i trzymałem go z myślą o panu, ale tam z 2-3 niedziele trzymałem i później już go nie ma.
Tak? Rozumiem.
Ja sobie zapiszę to, co pan mówi, ten samolot, żebym pamiętał.
Mhm.
A co pan tu oferuje? Mówi pan niedrogi, to znaczy ile?
Ten cały klaserek, proszę pana, 60 zł.
Aha.
Pan sobie zobaczy, co tu jest. Jak pan Rosy zbiera, to są takie różne luzaczki ciekawe.
No właśnie luzaków nie chcę. Bloki mnie interesują. Ma pan coś z bloków?
Bloki są w tym pierwszym, który pan tam sobie...
No tam przejrzałem, tam są dwa albo trzy. Ciekawe, zaraz panu pokażę. Всемирная wystawka
30, tak?
Tak.
I pan powie tą 30, co tu w niej było nie takiego?
Już zaraz panu pokażę. Nie, nie, ja pomyliłem się, 20 wziąłem po prostu. 2 razy 20.
No tak, ale pan będzie potrzebował kolor, tak, żebym panu takiego samego koloru nie dał.
A, rozumiem. Rozumiem, tylko gdzie to jest? Zaraz, moment.
Chodzi mi o kolor.
Sojuza Architektów.
O. 30, ale jakiś taki ciemniejszy.
O.
30 taka ciemniejsza, tak? 30 ciemna.
Dać panu ten znaczek?
No jak pan się znów pokaże za 2-3 miesiące, no to wie pan, to...
Nie, nie, w niedzielę się umawiamy. Ja panu mogę dać ten znaczek.
Aha, ten, a ja panu... A dobrze, dobrze.
Pan sobie weźmie.
Ten bloczek.
Proszę.
Ten w jakiej cenie?
I wszystko tu jest, proszę pana, napisane, tu nie ma żadnych tajemnic.
A, zgodnie z ceną. Okej. Dobra. To zamknę na chwilę, żeby nie odfrunął. Jeszcze RFN zobaczę.
Panie Macieju, a ten blok też nie ma. To te dwa bloki jakby panu się trafiły, to...
A.
To wszystko, jeśli chodzi o targowisko na Kole. Zapraszam do podsumowania. No i ci, którzy nie jesteście z Warszawy i nie wiecie o takim targowisku, a wybieracie się do Warszawy, no to zapraszam na targowisko na Kole, czynne co niedzielę od rana. Nie pamiętam do której, ale myślę, że do obiadu na pewno, może do 15 nawet. Także zapraszam do podsumowania. Spacer po targowisku, po bazarze był bardzo, bardzo ciekawy, ładna pogoda. Udało mi się parę rzeczy kupić. Nie byłem na bazarze po to, żeby kupić jakieś konkretne znaczki. Chciałem bardziej kupić dokumenty urzędowe ze znaczkami lub jakieś ciekawsze widokówki.
Z ciekawymi informacjami. Coś mi się udało kupić. Zobaczcie, co znalazłem. Zacznijmy może od początku, od najmniejszego elementu. Coś takiego. Jest to wezwanie na rozprawę sądową. I to jest wezwanie do sądu wojskowego w Poznaniu w 1954 roku. No i tutaj wziąłem z racji znaczków, ponieważ tego typu znaczków nie mam. Mam kilka urzędowych, ale akurat na żadnym dokumencie nie mam takich znaczków. Chciałem mieć w swojej kolekcji. 54 rocznik. Dokument, zwróćcie uwagę, że dokument był zaklejony tymi znaczkami i dopiero odbiorca odkleił te znaczki i otworzył, przeczytał, co jest w środku. Także tak to wygląda. To jest pierwszy dokument, jaki mi się udało kupić. Następna rzecz też jest mała, ale najciekawsza z tego wszystkiego, co udało mi się kupić. Zobaczcie, to jest widokówka. Pierwsze, co mnie w tej widokówce zainteresowało, to to, że widok jest jak we Wrocławiu. Zwróćcie uwagę, jeśli byliście we Wrocławiu albo mieszkacie we Wrocławiu, to tutaj jest taka wieża, tu jest główny budynek i tutaj się spaceruje. Tu są budynki, no stricte jakby z Placu Solnego robione zdjęcie w kierunku rynku wrocławskiego, ale to nie jest Wrocław. Jak odwrócimy tą widokówkę, to tutaj mamy kilka bardzo ciekawych informacji. Po pierwsze, British Manufacture, czyli wyprodukowano w Wielkiej Brytanii. I tutaj, jak zobaczymy, seria walentynkowa. Znaczek mamy polski ze stemplem, z kasownikiem z Białowieży, ale niestety nieczytelna data, jest widać tylko grudzień, 12 w środku, 12 miesiąc, ale nie wiem z jakiego roku to jest. I trzecia rzecz, jaka mnie tutaj zainteresowała, to treść, ponieważ treść jest napisana w języku rosyjskim. Czyli podsumowując, mamy pocztówkę wyprodukowaną w Wielkiej Brytanii z polskim znaczkiem i z polskim kasownikiem napisanym, no i treść jest napisana po rosyjsku. No a w tej treści to ciekawostki. No naprawdę, można było różne rzeczy się dowiedzieć. Generalnie siostra do siostry pisze kartkę, że jeszcze trochę czeka na nią właśnie w Białowieży. No i to jest jedna z najlepszych rzeczy, jaką mi się udało kupić. Kupiłem jeszcze dwie rzeczy. Pierwsze to jest dokument Z dziekanatu jakiejś uczelni. Jak widzicie, generalnie kupiłem dla znaczka, tego znaczka, jedna korona, to jest szwedzkie, domyślam się, z 1910 roku. Spodobało mi się, że jest nadruk jeszcze taki czarny. No i to jest znaczek, to nie jest wydruk. I to jest potwierdzenie, że osoba, która dostała ten dokument, zaliczyła jakiś egzamin. Tam próbowałem to przetłumaczyć. Jakiś egzamin, dziekanat się podpisał i przybił i przykleił znaczek. Pewnie jakaś opłata administracyjna w wysokości jednej korony. No i ostatni dokument, jaki kupiłem. No niestety, tutaj troszkę niepotrzebnie go kupiłem, no ale no już za późno. Dlaczego niepotrzebnie? No zobaczcie, jak on tu jest zniszczony, bardzo zniszczony. Przykryłem dane, bo tu jakieś dane osobowe są, nie chciałem tego pokazywać. Generalnie też chciałem mieć akt ślubu, jakiś stary, to akurat 1919 rok, znaczy 18, ślub był w 18. I jest też znaczek administracyjny, opłata stemplowa. Także to bardzo ciekawe. Rościszewo. Niestety z drugiej strony nic tu nie ma, ale no niestety dokument jest zniszczony. No to jest minus tego, że jest zniszczony. No trudno. Kupowałem szybko, bo nie miałem za dużo czasu, ale generalnie chciałem mieć coś właśnie ze znaczkami takimi administracyjnymi, dlatego wziąłem to. To w najlepszej jakości jest. No i to mam do tego sądu wojskowego z polskim znaczkiem, z polskimi znaczkami. No i tą pocztówkę z Wielkiej Brytanii z polskim znaczkiem i napisana po rosyjsku. Także coś takiego udało mi się kupić. Do tych dokumentów administracyjnych, można powiedzieć, głównie kupiłem jeszcze dwa bloczki. Pierwszy polski, zapewne Wam znany. Generalnie chciałem mieć bloczek z dopłatą dla PZF, nie miałem tego, dlatego sobie dokupiłem. I ostatnia rzecz, jaką kupiłem, to taki bloczek rosyjski, radziecki, można powiedzieć, tak, to radziecki, z 58 roku. Setna rocznica rosyjskiego znaczka pocztowego. Historia poczty. Taki bloczek. No ładny.
I za to wszystko, co widzieliście, to plus ten bloczek, zapłaciłem około 100 zł. Za to wszystko. Jeśli chcecie odwiedzić bazar na Kole w Warszawie, no to zapraszam. Tam naprawdę dużo jest zasobów filatelistycznych i nie tylko, numizmatycznych też bardzo dużo, ale również inne stare rzeczy, które można kupić. Dziękuję za uwagę. Dajcie znać, czy mam kręcić kolejne filmy z targów staroci, czy jednak ten temat Was nie interesuje. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć.